Podobno pilne wideo, Mammon coś odjebał. Ty, muszę to zobaczyć, kurwa. Na start live'a. Ja pierdolę, co się stało? Że on tam niby w jakiejś miejscowości coś na scenie odpierdalał. Co to jest? Co to, kurwa? I to prawdziwe jest w ogóle chyba. Pierdolę. <laughs> No dzisiaj zapowiedź live'a niezła. Pierwszy filmik niezły był.